W drugim rozdziale ten 18 wiersz. A że sam przeszedł przez cierpienia i próby, może dopomóc tym, którzy przez próby przechodzą. Jest to dla mnie bardzo takie pocieszające i posilające wiedzieć, że kiedy modlę się do Pana Jezusa, to nie jest to jakiś ktoś, kto jest gdzieś daleko, jest jakimś wielkim Bogiem, dla którego człowiek jest jakąś taką istotą, która sobie jest tutaj na ziemi i w sumie stworzona po to, żeby służyć, ale On przeszedł przez to wszystko sam. On stał się takim samym człowiekiem jak my. Kiedy modlimy się do Niego, mówimy Mu o naszych sprawach, to nie jest to ktoś, kto by tego nie rozumiał, ponieważ On tego wszystkiego sam doświadczył i po prostu kiedy człowiek taką relację bliską naprawdę ma z Panem Jezusem, to można doświadczyć tego, jakie to jest piękne, że On, który jest Synem Bożym, który zasiada po prawicy Ojca, On przechodził przez to samo, co ja i On zwyciężył. On tak samo cierpiał, znaczy cierpiał o wiele więcej. Cierpiał niewinnie przede wszystkim, był czysty, święty, a musiał to wszystko znieść. Musiał przyjąć na siebie tą hańbę, która nam się należy i zwyciężył. I tutaj dalej też w czwartym rozdziale od 15 jest: nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. I to jest piękne. Święty Boży Syn, a jest doświadczony we wszystkim. Przyszedł tu właśnie po to, już to było mówione, specjalnie po to, żeby mógł właśnie się stać takim arcykapłanem, który wszystko wie, który nie zna tego tylko w teorii, ale w praktyce. I dla mnie to jest piękne właśnie, że Pan Jezus tak nas umiłował, że zdecydował się, żeby wejść w tą hańbę, wejść w te cierpienia dla nas. I kiedy modlę się do Niego, to naprawdę jestem Mu wdzięczny za to. Chwała Panu.
Chwała Bogu.